Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do, na premierę zdrapki Retro Kasa. Tak jak widzicie, zdrapeczka wygląda tak jak wygląda, to znaczy <laughs> jest bardzo ciemna i ona jest w kolorze czarnym, z takimi złotymi napisami. Ten kolor złoty jest taki no retro, można powiedzieć, tak, bo tak jakby patyną był pokryty, można powiedzieć różowe złoto, <clears throat> ale generalnie ta widoczność jest kiepska, naprawdę. Nie wiem, jak to widać w kamerze, chyba w kamerze trochę lepiej, bo tutaj światło pada, ale no tak w realu to ona tak dziwnie troszkę wygląda, szczerze mówiąc. No ale ważne, żeby dużo kasy przynosiła, nie? Dobra, i tutaj co? To jest zdrapka należąca do łatwych, lekkich i przyjemnych, ponieważ szukam symbolu diamentu lub koniczyny. Jeśli koniczyna, to wygraną mnożę razy dwa. No i tutaj mam e, tyle tych pozycji. Co tutaj można wygrać? Zdrapka kosztuje pięć złotych, a najwyższa wygrana to jest sto osiemdziesiąt tysięcy, czyli nie wysilili się. Znaczy lotto się nie wysiliło, bo zazwyczaj w tych zdrapkach za pięć złotych główna wygrana to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc trochę poskąpili. Hello! No nic, może będą te mniejsze, pośrednie nagrody. <laughs> Aha. Dobra, chciałabym, nie? <laughs> Kochani, u mnie ostatnio, tak jak widzieliście, moje gardło już jest trochę lepiej, ale chodzi mi o te wygrane, czyli ta, ta mega, nie, to nie megalinie, megalinie. Najpierw miałam stówę, a później sześćdziesiąt złotych. I tak sobie drapałam tą zdrapkę, bo nie nagrywałam filmu, bo dosyć dużo tam czasu zajmuje, <clears throat> ale jest fajna, fajna. Zobaczymy, jak dzisiaj wypadnie premiera, bo z premierami to różnie bywa. Albo są na zero, albo no czasami jest fajna wygrana. Zobaczymy. Dobra, mam sześć zdrapek, czyli koszt zdrapek to jest sześćdziesiąt złotych. Zacznę od zdrapki numer trzynaście. Zobaczymy, jak trzynastka jest pechowa, czy nie pechowa. No i tak jak mówiłam, warstwa ścieralna, no jako tako powiedzmy. Co my mamy tutaj za symbole? Ano symbole, symbole są powtarzalne. Banany.
Pomidor chciałam <laughs> powiedzieć, pomarańcza, cytryna. O, jest diamencik, czyli będzie wygrana. Tu mamy garnek. Aha, a tutaj mamy kot, który w tych nowych zdrapkach już występuje. No dobra, to tutaj sobie zaznaczę ten diament i będę odkrywać wygrane na końcu. Dobra, druga zdrapeczka. Ananas, korona, wiśnie, sejf, winogrona, pomarańcza, worek, arbuz i niestety zdrapka jest pusta. <clears throat> Tu jest worek, pierścionek, banany, wiśnie, bank, arbuz, korona, monety, dzwonek, truskawka i nic więcej, czyli zdrapka jest pusta. Trzecia zdrapka. Mam winogrona, podkowa i jest tutaj diamencik, czyli druga zdrapka będzie z wygraną. Tu mam pik, gwiazdę. Aha, i pamiętam o koniczynie, żeby na koniczynę nie było. Jakoś zapomniałam o tej <laughs> koniczynie. Dobra. I teraz mam zdrapkę mm, piątą. Cytryna, korona, truskawka, złoto, serce, wiśnie. Nie, jabłko, przepraszam. Banknoty, podkowa, dzwonek, pierścionek, czyli zdrapka jest pusta. I ostatnia szósta.
Worek, monety, garnek. Tutaj są banknoty, arbuz, truskawka, cytryna, złoto, banany, gwiazda i koniec. Cztery zdrapki są puste. Cztery zdrapki są puste na sześć, czyli oczywiście większość. Ale mamy dwie wygrane. I zaraz się dowiemy, jakie to są wygrane. Tutaj mam diamento. Tu jest pięć złotych, czyli zwrot. I tu mamy również pięć złotych, czyli zwrot. Dzisiaj wydrapałam łącznie dziesięć złotych. Bez szału po prostu. Zdrapka taka sobie. No nie podoba mi się. Niestety nie zachwyciła mnie. dziesięć złotych na trzydzieści wydane. No wygrana też <laughs> mnie nie zachwyciła, więc nic mnie nie zachwyciło, kochani. <laughs> Mam nadzieję, że no nie wiem, może dla Was będzie lepsza. Niech tak będzie. Mi się nie podoba. Kochani, zapraszam Was do subskrypcji, komentarzy, lajków. I już do następnego odcinka muszę sobie kupić megalinię, bo megalinie <laughs> są fajne po prostu. No cóż, to do usłyszenia. Trzymajcie się, pa!